Siemandero, krzesło feederowe potrzebujesz. Ja mam dla Ciebie carski fotel feederowy i to jeszcze z feeder armem i podpórką przednią. Czy Ty widzisz to logo? Jest to Daiwa Enzone. Ten oto bardzo wygodny zawodnik kosztował tysiąc sto jedenaście złotych, a u mnie na Fatfishu przecena pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za ten set. Daiwa Enzone Feeder Chair. trzydziestka szóstka, jeżeli chodzi o nóżki. Uwaga, fronty mają bardzo ciekawą sprawę, a mianowicie masz tutaj gwinty, dzięki czemu możesz sobie tutaj wkręcić dowolny tylny buttress. Oczywiście masz regulację kąta oparcia, dzięki czemu jest tutaj naprawdę bardzo wygodnie, a możesz sobie, o, nawet kimanko uskutecznić. Wszystkie cztery nóżki mają regulację po to, żebyś dostosował się do Twojego terenu. Ale teraz my nie o tym. Zobacz, co masz jeszcze w zestawie. Masz ten przemocarny feeder arm. Jest tutaj naprawdę bardzo stabilnie. Dzisiaj zauważyłem jeszcze fajną rzecz. Zobacz. Prawie że na teleskopie tutaj masz możliwość rozłożenia tego feeder arma. Feeder arm uzbrojony jest w przednią podpórkę, po to, żebyś mógł lecieć od razu sobie na rybki. Ale najważniejsza cecha, zobacz, możesz z niego zrobić naprawdę aż takiego potężnego feeder arma. Wbijaj szybciutko na Fatfisha, poszukuj fotel Daiwa, na pewno go znajdziesz. pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kto pierwszy, najlepszy, ilość zestawów jest bardzo mała. A tu naprawdę można federować like a boss.